Złotych za sejf numer siedem.
Ile?
dziewięć tysięcy.
O, super.
To już są fajne pieniądze, co? Aga, jakbyś miała tak pomyśleć, na co chciałabyś wydać tę wygraną,
No.
O,
nieważne ile by to było, takie, taka pierwsza myśl, co ci przychodzi do głowy? Co byś sobie kupiła?
E, na razie ciężko ocenić, bo teraz jeszcze przed nami syna komunia, więc zobaczymy.
Aha. A, no to będą wydatki, no to będą też prezenty. Ale gdybyś tak dla siebie mogła, wiesz, wchodzisz do sklepu i, i pierwsza rzecz, którą kupisz, tak po prostu w ramach prezentu dla siebie, że dałaś radę w tym finale, to co by to było?
jakie świecące jest, na słońce świeci. Rzucone, czy klejone?
Mm, Nie, nie wiem, nie wiem.
Ten brokat je dodany
Ciężko powiedzieć.
Jak się ma pieniądze do dyspozycji, dużo pieniędzy, bo, bo, bo dużo można u nas
do farby.
No.
wygrać, to głowa mała, co? Aga, dziewięć tysięcy złotych to jest moja propozycja za sejf numer siedem. Co wybierasz? Sejf czy dziewięć tysięcy złotych i to są pewne pieniądze?
Ja, ja tam nie chcę, tu teraz stoi już. To miesiąc.
W kwietniu ciepło się zrobi, będzie sucho wiatr, to się litery zrobi. Na drzewo baro. Będzie ci dał krzecioro, ktoś kupił chyba, no to.
Hmm. Chyba tym plac, jo, tam pewnie nie wiem, kto tam siedzi, jo, jo.
To chałupo. Tam parę tysięcy.
O, tam za plac pełno. No to też takiego spieprz. Tylko chyba też nie wiem, bo tam była, też ta sprzedawała, po naftę byłam. To pieszo chyba przyszłam do Lutocina, bo czym?
No ty ta
Po naftę. W tej starej chałupie tam.
drewnianej, co?
Jo, jo, tamta, o, tamta taka licha już teraz już.
No te co ma to, ta co jo, co ten jak on tam ma, co na poczcie robi.
O, tamta, tamta, jo. To gdzie to? No nie wiem.
No ta córka jego.
Jo, pewnie taką lichą chałupę widziałam.
No ale tam z tyłu mają, mówię, to ta, co siedział.
A, a. To i to licho.
To wtedy robiłem trochę z tym, z Ratajczykiem.
To w to ty siedział?
Nie tam mój, tylko tutaj te.
Ale nie wiem, czy on żyje, czy nie.
Czy ja też kiedyś wziąłem łaził.
Są w stanie wyłapać błędy językowe w polskich piosenkach?
Bo tak sobie od, odmroził wtedy.
No, no właśnie, sprawdźmy.
E, to posunął się.
Demona kochać inaczej to jest łatwe, ale spróbujmy. Lecz nagle mogę
Czekaj drzewo.
No walił.
zacząć spadać w dół. O!
Ej, to wcześniej może spadli, ale dzisiaj do przewracania to przecież wiatr
Cześć, ogólnie Królewnie należy spadać. To jest pleonazm.
No ja mówię dzisiaj robię.
jest.
Ale tam wiesz, jak było gdzieś na łące z, z wiatrem, to można też, samo się przepalić, wiatr go przepali.
Dobrze? Właśnie, zmieńmy temat. Tak się bawią na dyktancie krakowskim w tym roku.
No czasami jak zakręci z drugiej strony
To już piąta edycja.
Nie, ale
W
wiatr,
mówię, jak na łące, nie na drodze, ani te.
rywalizacji na najlepszą znajomość ortografii stanęli ściany, ale też gwiazdy. Ania Wyszkoni, Roksana Węgiel i Marek Piekarczyk. Co było słychać? Jak im poszło? Sprawdzimy to na bieżąco w faktach. Bądźcie z nami.
to coś było słychać, tak w tamtą stronę. Na cmentarzu mówię, tam te, jeszcze tu samochodem co byli, to się tam dalej byli.
Może u Wawrzyny. No. A to po drugiej stronie tam będzie.
No to tu zawołanie, może ten wiatr ucichnie, tak nie wiem gdzie wiatr. No to by stawili, bo pewnie coś tam były w tego, nie było. Bo się tam przywiezł razem z tym Witek jutro. Bo by nie było tam nawet gdzie wstawić, a tak to wsadzę tam ten, ten znicz mówię.
Co? To co?
No mówię, jak u Witka już było to te, tego, tam nie było na blisko.
No.
To były to tam, nie wiem gdzie, gdzie, mam wkład, nie?
No.
Nie wiem gdzie, gdzie to słuchaj, się kupuje.
<coughs> Prawda.
Tutaj są trzy, to wezmę. A jak ludzie chcą, to tam wieje. Na dole, to na dole się kupuje.
Ktoś umarł w Nowym Przeradzu.
Gdzie?
To był tam strzała razu.
To z dawna wisiał teraz.
No.
To u nas jeszcze Chmielewski też wiedzie. Ale u nas to chyba nie, nie teraz, to chyba nie. No tu się nie siedzi, bo na, dzisiaj na te kwiaty, bo się podatku nie płaci. W tym, nie byłam w sklepie cały tydzień, a dzisiaj patrzę kartka, żeby spółka i podatek i na tego, na kwiaty do kościoła. O.